Cześć wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Robin Hood i Legendy Sherwood. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy naszą przygodę wesołej ferajny misją w Yorku. Gisbourne i Marion. Robin właśnie otrzymał straszliwe wieści. Książę Jan, aby ukrócić działania Marion przeciwko niemu, oddał jej rękę Guyowi z Gisbourne. Nie można dopuścić do ceremonii ślubnej, oczywiście. No, jakby miało być inaczej. Ziomeczki już yy, ruszyli, nasi towarzysze ruszyli już w miejsce wyprawy. Podleczmy jedynie Willa, bo jest ranny. W sumie dziewięć ziół powinno nam wystarczyć, mam taką cichą nadzieję. I akurat możemy czwórkę zabrać na tą wyprawę, także spoko. Także, no to co, lecimy, nie? W mieście York wszyscy są gotowi na świętowanie zaślubin Marion z Gisbournem. Na placu jest kilkuset żołnierzy, którzy chronią dostojnych gości zaproszonych na ceremonię. Żeby uwolnić Marion, będziemy musieli dostać się do katedry. Niestety jest tam zbyt wielu żołnierzy. Być może mała dywersja ułatwi Robinowi zadanie. Trzeba dostać się do zamku i wywiesić flagę królewską w miejscu flagi księcia Jana. To na pewno spowoduje trochę zamieszania. Hmm. Okej, czyli tam się mamy dostać. Oczywiście. A jesteśmy tutaj. Świetnie. Są jakieś medykamenty, nawet więcej medykamentów. Mhm, dobra. Mm. Pytanie brzmi, czy my możemy dostać się po murach tam? Tu są schodki, tutaj są żołnierze patrolujący okolice. Dobra, weźmy Robina na początek. Albo nie Robina. Mm, weźmy Willa. Przejdźmy się tutaj.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Spróbujmy trochę utorować drogę Robinowi.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Pięknie. Ciasna przestrzeń, dodatkowo wszyscy się zgrupowali. Bardzo dobrze.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, i został tylko komendant.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Teraz na szybkości Statleya. Will minimalnie oberwał, także nie będziemy tutaj bawić się w leczenie go na razie. I spróbujemy jeszcze trochę poczyścić drogi naszym cudownym, wspaniałym, szkarłatnym Willem, który radzi sobie ze wszystkimi, wszystkimi.
Nie muszę chyba wam tłumaczyć, że Will jest jedną z moich ulubionych postaci w tej grze, no właśnie ze względu na skuteczność w walce. I od kiedy mamy trochę twardszych przeciwników, idzie mu to wybitnie dobrze. Przy okazji ich nie zabije. Pierwsza nasza misja w York w ogóle. Okej, Statley, możesz się wycofać. Chyba wszyscy są powiązani. Teraz Will będzie musiał się zająć tymi kusznikami.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra. Myślę, że to będzie dobry moment, żeby zapisać grę. Dwa patrole wywalone. Bierzemy teraz Willa i wbijamy na mury w tym miejscu. Patrzcie, to są dzieci w ogóle. To myślałem, że to jest patrol, to jest grupa dzieciaków. Bardzo fajnie. Wejdźmy do tej strażnicy. Czarny szeryf. O, w mordę. To się może bardzo źle dla nas skończyć. No tak, oswobodzi go na pewno. Dawaj, Statli, szybko.
Broń się lub giń.
Ależ twardy. Dobra. Co my tutaj mamy? Ten mistrzowsko wykonany flakonik to nic innego jak ampula, jeden z klejnotów koronacyjnych. Zawiera ono święty olej, którym biskup Canterbury namaszcza króla. Proces ten symbolizuje świętą naturę jego pozycji królewskiej. Wow! Przypadkowo znaleźliśmy kolejny artefakt, a nasz Statli oczywiście leci dalej wiązać przeciwników. I teraz mamy dobry moment, żeby zapisać grę. Bierzemy Willa i lecimy tutaj. Okej, myślałem, że już nas zdemaskowano, ale na szczęście jeszcze jesteśmy w sile. Okej, dotarliśmy na drugi brzeg i tutaj jest jeszcze rycerz do pokonania i w sumie to zróbmy to.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Może się nam uda. Jeśli uda się nam go ogłuszyć, to już będzie połowa sukcesu. No, niestety wykończyliśmy go, ale też z drugiej strony mamy dosyć słabą sytuację, jeśli chodzi o zdrowie Willa, także no, pan Tasach będzie musiał się wybrać niestety do naszego ziomeczka i go podleczyć. Po drodze może byśmy... Nie no, możemy iść w sumie tędy. Nie powinniśmy wzbudzić uwagi żadnych strażników. Ten ziomek tutaj będzie wywoływać alarm. No ale dobra, trudno. Dobra, żeby dostać się teraz do tej wieżyczki, musimy się wspiąć po tym bluszczu i załatwić tego strażnika, także ogarniemy to sobie.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Nie wiem, czy Statli jest w stanie się spinać. Statli jest w stanie się spinać. Bardzo dobrze. A gościu z widłami też jest w stanie się spinać. Dobra, niech sobie stanie tutaj na odwodzie i poczeka, a my z Statlejem zrobimy, co mamy zrobić.
Broń się lub giń.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Ok. Idealnie. Bijamy dalej, rzecz jasna. Wiążemy resztę. Tamten nie jest związany, niedobrze. Dobra, teraz już jest na pewno związany. Wow, dwa i pół tysiąca. pięć tysięcy. Wybornie. Coś tutaj mamy? Nie. Ale powinniśmy teraz dać radę wejść tutaj i wywiesić tą flagę. Dobra, lepiej stąd zmykajmy. Flaga króla Ryszarda powiewa nad zamkiem. Podniesiono alarm, chyba będzie lepiej się ukryć. No właśnie.
Co to?
Co jest? Co jest?
Alarm! Alarm!
No chciałbym uciekać, ale...
Wrogowie! Alarm!
Cutscenka.
Panie!
Co jest, żołnierzu?
Panie! Tam! Panie!
<laughs> Czarni wszędzie są.
Szkoda gadania. Szybko, wracaj tu.
A, księcia Jana zabrali. Ale ten cały ziomek, który ma się hajtać z Marion, został. No i dobra, to nam trochę daje luzu. Dobra, wy teraz musicie się tutaj cofnąć. Gdzieś nas walka czeka. Robina okładają. No i Robin został znokautowany. Niestety. Tamtych wszystkich rozwiązano.
Ej, na służbie się nie śpi.
Świetnie, świetnie, świetnie. Niestety, no, zginęło kilku oponentów. Eee, tak to już bywa. Trzeba ich teraz powiązać wszystkich i dobrze by było ich poprzenosić, tylko nie mamy za bardzo kim, bo nie mamy żadnego siłka w drużynie, bo mieliśmy limit czterech osób. Ja tak coś czułem, że tak będzie.
Poddaj się!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
To dla ciebie.
Dobra, Willa trzeba uleczyć. No dobra, mimo tej niefortunnej sytuacji dalej jesteśmy w stanie to ogarnąć. Także zapiszmy grę. I teraz wypadałoby odbić Robina, bo bez niego ani rusz dalej. Także wysyłamy Willa w to miejsce. No i trzeba będzie się pozbyć całej tej ekipy, która tutaj jest.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Zmykam do domu.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, mamy to. Robina musimy podnieść. I Robinie może sobie odpuść to strzelanie z łuku i przejść gdzieś tutaj. Statli, wiąż ich tam wszystkich.
Jaki on.
No dobra, chyba wszyscy powiązani. Teraz tak, teraz Willu musisz się pozbyć tego ziomeczka i tych ziomeczków też.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Tych tak samo się pozbywamy. Statleju, szybciutko wiązanko.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Dobra. Statli. To jest jeszcze kusznik, o w mordę, nie zauważyłem go.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, mamy to. Ojejku, kolejna gromada. Gdzie on leci?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Nie ruszam do domu.
Dobra. Dobra, tych łuczników też trzeba będzie wyeliminować w takim razie. Dobra. I został tylko on.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej, wiążemy ich wszystkich. Mam nadzieję, że zdążymy. Czyżby ci się podnieśli? Nie. Na szczęście nie. Szkoda, że na taką misję możemy zabrać tak niewielu ludzi, bo w sumie przydałoby się nam tutaj więcej nawet tych łuczników, którzy są w stanie wiązać. Ech, no cóż. Statley ma jak zawsze pełne ręce roboty.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Dobra, chyba wszyscy powiązani są. Mam taką cichą nadzieję. Dawaj, Statleju, teraz szybciutko tam. Gdzieś tam ich chyba podnieśli. Tak, podnieśli ich na murach. No trudno, ci z murów mogą sobie stać. Oni są jacyś groźni. Zapiszemy teraz grę. Dobra, no to zaplanujmy co dalej. No teraz sobie moglibyśmy na pełnej wlecieć tutaj i po prostu wejść do środka, tylko cały czas gdzieś tutaj mamy komunikat o tym, że jacyś żołnierze nasi są niestety wykryci.
Co za życie.
E, dobra, może weźmy, pójdźmy tutaj i ogarnijmy sobie przejście. Tasaku, chodź też tutaj. Ziółka na ciebie czekają.
Kusznicy.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, nieźle. Statli. I Pantasak też tutaj. W sumie Robin też możesz tutaj przejść. No dobra, spróbujmy wyczyścić teraz to podzamcze.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, jak teraz nie mamy łuczników, to możemy się z nimi mierzyć.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
To boli!
A całkiem sympatycznie i szybko udało się nam ich wyeliminować.
Niech cię sępy pożrą.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, wyślimy Willa teraz tutaj, tylko... Tak. Powiążmy wszystko i wszystkich. Robin tutaj. Eee, ty tutaj. Will tam.
Zmykam do domu.
Leci coś, leci ktoś, leci kusznik, tak? Dobrze, w porę żeśmy go tutaj ogarnęli.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Myk. Nie ma czasu na przes- przesyłanie teraz Statley na drugą stronę. Dobra, grupa cała podchodzi. Ktoś jeszcze tutaj ma przyjść? Gdzieś się ktoś podniósł, ocknęli się gdzieś? Chyba nie. No dobra, tylko Robin może zawalczyć z Gisbournem, z tego co pamiętam, także zapiszemy sobie grę w tym miejscu. I co? Wbijamy do samego środeczka.
Robin Hood! Nareszcie się spotykamy. Broń się, kmiocie! Obiecałem Marion twą głowę w prezencie ślubnym.
Pomyliły ci się uroczystości, Gisburn. To nie twój ślub, tylko pogrzeb.
No i do walki.
Mów, kim jesteś.
Czy my możemy teraz podleczyć Robina? To by <laughs> był szczyt normalnie. Gisborne mnie stracił z oczu, bo schowałem się za filarem na chwilę. Okej. Podejdźmy nieco bliżej. Nie możemy do niego strzelić, tak? No dobra, spróbujmy go oszczędzić. Nie możemy. No dobra, to po prostu walczmy.
Broń się.
To, to tylko muśnięcie.
Ktoś tam zastrzelił Willa. Jakiś kusznik niedobry.
Nie ruszać się!
Szybko, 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 bo podniesie na wszystkich tutaj.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej, no dobra, może być.
Robin, jesteś ranny?
Ech, to tylko zadrapanie. Nie ma czym zawracać sobie głowy.
To dobrze. Szybciej, Robinie. Musimy opuścić miasto, zanim znajdą nas strażnicy. Wracajmy do Sherwood. Nie mogę zostać w Nottingham. To zbyt niebezpieczne.
Pomysł doskonały. Zobaczysz, spodoba ci się. Zbudowaliśmy śliczne małe chatki wysoko na drzewach. Przyznaję, że wystrój wnętrz pozostawia trochę do życzenia, ale zaraz powiem komuś, by zwinął parę firanek, no i może jakieś fotele.
Robinie, idziemy.
No dobrze, już chodźmy.
Will chyba dał sobie radę. Tak, wybornie. Zbierzmy może to, co się da stąd. Tu jakieś pieniążki są. Jedne tylko? No dobra. Mamy tutaj trzech ziomeczków, tutaj jesteś ty. No i teraz możemy podejść w to miejsce.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Zabrać Willa też do kupy. I tutaj mamy ucieczkę do Sherwood. Wybornie.
Rety, Robin Hood!
Wszyscy zaznaczeni. To do wyjścia. Dwie koniczyny straciliśmy. No trudno. Czasem nie ma wyjścia, moi drodzy. To była trudna misja. Mam wrażenie, że momentami trudniejsza niż same, sam turniej, który poprzednio rozgrywaliśmy. Marion naraża się na zbyt wielkie ryzyko. Robin ma tylko jedno wyjście. Ukryć się w Sherwood. Tego wieczora w samym sercu lasu rozpocznie się wielka zabawa. Wesoła kampania będzie miała swą królową. Wybornie. Tego wieczoru w Sherwood cała wesoła kompania zebrała się wokół ampuli, aby zmówić modlitwę przed tym świętym przedmiotem. Nieco później, gdy Lady Marion umieściła święty pojemnik w bezpiecznym miejscu, powaga przemieniła się w zabawę, a śmiechy rozbrzmiewały wśród okolicznych drzew. Sherwood otrzymało królową. Wybornie. No dobra, to teraz ich wszystkich poleczmy. Tasak wrócił, ale to jest mat tasak. Kurczę, co oni tak z tymi tasakami? W ogóle mam wrażenie, że kompania nam jakoś się mega mocno nie rozrasta ostatnimi czasy. No ale to może być tylko moje wrażenie. Dobra, weźmy tego Mata Tasaka na następną misję. Znaczy jeszcze nie wiem, co to będzie za misja tak naprawdę, ale no dobra. Mniejsza o to. Lady Marion. Yy, może tak, najpierw strzały sobie weź. Gdzieś są jakieś mniejsze? Nie, wszystkie są duże. Dobra, dwanaście strzał. Ile ziół możesz mieć, Marion? dwanaście ziół, to bardzo dużo. Dużo więcej niż taki tasak, który może ich mieć tylko i wyłącznie dziesięć? To jest spora przewaga. Zbierzmy sieci, które mamy tutaj do zebrania. No i trzeba produkować tych ziół, także przeznaczmy ich do produkcji. Tutaj wysyłamy ciebie. Teraz tak, wy tutaj do produkcji ziół też.
Tych wszystkich e, rzeczy mamy bardzo dużo. Łódźców mamy bardzo dużo, także nie będziemy tutaj z tym nic robić. No i reszta myślę, że może zostać w ten sam sposób, jak i to. No dobra. Mm, to zobaczmy, jaka misja czeka nas w następnym odcinku w takim razie. A w następnym odcinku będziemy mieć dobrze chroniony powóz. Jako otwarcie. Moi drodzy, to tyle z mojej strony na dziś. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Także to tyle. Trzymajcie się. Cześć.